Hej.
Dzień dobry. <laughs> Cześć. Dzisiaj jesteśmy na Blumaxowicach, ale oczywiście jestem na game modzie. Głupi zombie mi przeszkadza, no. Mm. Y, dzisiaj wam pomogę zbudować taką magiczną lampę. Wiem, że nie wygląda jakoś fajnie, ale gdy podchodzicie, to się światło automatycznie zapala.
Jak pa... No właśnie chciałam to powiedzieć.
Normalnie przechodzicie i automatycznie się światło zapala. I no. I dzisiaj pokażę wam, jak taką lampę można zbudować. Ogólnie teraz proszę o cięcie. I pum, dobra. I pokażę,
Mamy te rzeczy. Co posz...
pokażę, jakie trzeba itemy wziąć.
Um, mogę tak tylko pokazać.
Dobra, jest pokazane.
No, jest pokazane. No ja.
I teraz musicie sobie znaleźć, no, byle jakie miejsce, może być nawet takie. Wkła- kładziecie yy, kamienny ceglany murek, jeden taki, dwa, dwa świerkowe płotki, raz, dwa. Następnie kładziecie lampę redstone, redstone, pyk.
No.
Następnie kładziecie byle jaki blok chcecie, oprócz jakichś oczywiście tłoków i w ogóle.
No.
Ja akurat wziąłem blok trawy i kładziecie na tą lampę.
To jest najlepsze.
Potem yy, kładziecie ka- kamienne, ceglane schody w taki oto sposób.
Kamienne złoto. No.
Nie na lampie, tylko na tym bloku.
Na dircie.
No, oni nie wiem co wybrali. Następnie z góry niszczycie ten blok staw- i stawiacie stuklowy czujnik, a na niego lejecie wodę.
Wodę.
I już praktycznie macie to zrobione, ale
Jak chcecie nią ozdobić,
jak chcecie mieć dla dekoracji, to ja wymyśliłem takie coś. Stawiacie takie,
takie same
takie same, no, no, no po prostu tak, tak jak ja robicie.
schodki,
Następnie kładziecie świerkowe płot, tak,
świerkowy płot.
no płot.
A.
I tyk, i macie taką fajną lampę, możecie sobie taki mostek zbudować i gdy idziecie, automatycznie wam się zapala.
Gotowa. No. I jeszcze coś. Jak chcecie kolejny taki sam filmik,
Ale z inną jakiś domek fajny.
no, to zostawcie To jest.
Mój... Zostawcie łapkę, łapkę w górę i musicie wbić yy, dziesięć łapek w górę, żeby był taki od, y, kolejny odcinek i, i jeszcze, jeszcze subskrypcję na tym kanale, bo dobijamy ile?
Lajka. sto milionów. Chcemy to być.
Ale ile masz? Ile masz? Powiedz.
Um, poczekaj.